Duże, piękne kolby. Odmiana Lomas. Widać mocny stay green. No, długo zielona. V260-270. Mocna kiszonka. Mamy październik. Nadal zielona. 13 październik. I nadal zielony, nie? Stay green jest po prostu super. No ale o co chodzi w kiszonce? No musi być ziarno, no a to ziarno tutaj jest. Ono po prostu... Te kolby są przepiękne. No są przepiękne, na każdej roślinie, równe. No coś wspaniałego. Generalnie dobrze sprawdza się na glebach lekkich. Mamy to już przetestowane, bo drugi rok w handlu. I wszędzie, wszędzie zachwyca. Ale tutaj myślę, że też ci, co będą badać później jakość kiszonki, to na pewno przekonają się, że udział ziarna w kiszonce będzie duży. Skrobia będzie wysoko.
Mhm.
Charakterystyczna pomarańczowa barwa tego ziarna jest naprawdę dużo. Duże ziarniaki. No z opinii klientów to odmiana, która daje sobie świetnie radę na lekkich stanowiskach,
Mhm. Jakich w Polsce nie brakuje.
jakich w Polsce nie brakuje.